Chodźmy na górę, zobaczymy, jak pan fachowiec poprawił kabinę. Zastosował uszczelki wargowe, czyli nie ma uszczelek magnetycznych teraz. I powiem Wam szczerze, zamykamy drzwi. Na dole się zamknęło. Tu już jest dziura, tu już jest dziura i to się nie domknie. Zastosował uszczelki na zasadzie warg, czyli żeby woda się tutaj nie dostawała, a żeby te wargi doszczelniały. No ale jest jeszcze ten minus, że ta szyba jest za blisko tej szyby. Ona powinna być z pół centymetra dalej, bo nie macie możliwości zamknięcia tego. Także poprawione jest, bo tutaj zrobiła się teraz linia, jak widzicie. Wiecie, jak wcześniej było. Jak nie wiecie, to odsyłam do filmu wcześniejszego. No chociaż nawet nie jest linia, tylko tu jest więcej, tam jest z tyłu mniej, ale to jest pikuś. Chodziło tylko o doszczelnienie kabiny, żeby woda nie wylatywała. Pan miał po sobie poprawić. Użył innych uszczelek, ale powiem Wam szczerze, że tu na dole nie ma użytej uszczelki tak zwanej okapowej z dużą płetwą, żeby Wam odprowadzała wodę do brodzika. Tylko jest taka mała uszczeleczka z jakąś taką płetewką. Tego nie będzie widać, bo to jest przezroczyste, ale tego jest od szyby może pół centymetra. Moim skromnym zdaniem na 1200% będzie tu ciekło.
To samo z tej strony. Uszczelka jest odgięta, ona nie dochodzi, jest za długo ucięta i tam będzie woda wciekała i będzie wyciekała poza kabinę między szybą a uszczelką na 1200%. Zobaczcie tu, to się nie domyka i nie macie możliwości, choćbyście nie wiem jak mocno ciągnęli, domknąć, bo po prostu się nie domknie. Czyli pan wyjął uszczelkę magnetyczną, spowodował, że ta szyba prawie zachodzi na równo z tą szybą, wcześniej była przed, ale dla mnie to będzie ciekło. Tyle mojego komentarza. Poprawione jest, to już inwestor niech się z nim gryzie, jeżeli zrobi test wody i, że tak powiem, woda będzie wylatywała.